Na jutro, spróbujemy na jutro, no spróbujemy na jutro, bo...
Halo, tak, słucham, Brzeski.
No, halo, dobry wieczór.
O, witam, witam.
Oferuje pan normalnie przewóz do Kaliningradu?
Tak, bez problemu.
No właśnie dzwoniłem przed chwilą tutaj do gościa, mówi, że granica zamknięta, że pana nie przepuszczą, coś tego, nie?
Już nie wiem, no kilka dni temu byłem i była czynna jak najbardziej.
No, jestem zainteresowany. Jutro był pan gotowy, albo jak nie jutro, to maksymalnie w poniedziałek?
Bez problemu.
I skąd pan by wyruszał wtedy?
Z Gdańska, ale pytanie, kiedy pan potrzebuje dokładnie.
No właśnie, bo to daleko jest z Gdańska, nie? Dlatego się dziwię, że pan akurat z Gdańska oferuje.
Znaczy, wie pan co, no my jeździmy co chwilę z tego Gdańska, to czy tak daleko, to jest 200 kilometrów na lotnisko w Kaliningradzie.
No to nawet jutro jakbym chciał. Dla mnie im lepiej, tym lepiej.
Nie widzę problemu. Wypełni pan formularz zlecenia i jedziemy. Rozumiem, że pan ma wizę, tak?
Mam, no. Ile wtedy? Ale koszt taki, nie?
220 euro. Tak jak na stronie.
200... W zaokrągleniu to będzie ile? 1000 zł w zaokrągleniu?
Jeszcze raz.
Mówię, w zaokrągleniu to będzie 1000 zł?
To co tam 950 zł mniej więcej.
No w zaokrągleniu 1000.
Tak, dokładnie.
I co, na przykład my wyjeżdżamy powiedzmy z Gdańska, nie? I dokładnie gdzie pan mnie wtedy wysadzi w zaokrągleniu?
Proszę pana, jeżeli pan przyjeżdża do Gdańska, no to z pana adresu biorę i dostarczę pod adres w Kaliningradzie, tak? W mieście albo na lotnisko w Kaliningradzie, gdzie tam pan potrzebuje.
Ale normalnie w Federacji Rosyjskiej?
No w Kaliningradzie, na terenie Kaliningradu.
Ale normalnie w Federacji Rosyjskiej, tak?
No to tak, no jest teren Federacji Rosyjskiej, tak, jak najbardziej.
No to właśnie przed chwilą dzwoniłem do gościa, mówi, że nie przepuszczają przez granicę, dlatego właśnie dziwię się, że pan to ogarnia i jestem zainteresowany. Tylko się tak dopytuję, żeby nie było jaj, że mnie na granicy zatrzymają, nie?
Nie, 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 nie. Przejeżdża pan bezpośrednio ze mną lub z moim kierowcą przez granicę.
I normalnie w Federacji Rosyjskiej już jakby na końcu ścieżki, tak? Bo zależy mi,
Proszę pana, bezpośrednio pod adres, który pan potrzebuje. Pan potrzebuje do miasta Kaliningrad czy na lotnisko dojechać?
Nie, ja na lotnisko nie jadę. Jadę do Kaliningradu na wskazany adres, na apartament.
No to sobie bezpośrednio pod ten adres pojedziemy.
No i co, w zaokrągleniu 1000 zł.
220 euro dokładnie, tak. I w przeliczeniu na złotówki to 950 zł wychodzi, no.
No ale mówiąc... No i na przykład jak ten adres, który wklepię, to panu jako usługę, to w zaokrągleniu pan pod tym miejscem je wysadzi. I nic mnie nie interesuje, oprócz, że mam paszport.
Dobra, znaczy wie pan, no, musi pan mieć komplet papierów, tak, swoich. Z pana perspektywy wychodzi, że potrzebuje pan paszport i wizę mieć, tak, rosyjską. I cała reszta to jest po mojej gestii, tak?
No tak, właśnie wolę się dopytać, żeby nie było jaj później na granicy czy coś, nie?
No bo wizę pan też posiada, tak?
No tak.
No to bez problemu, no. Jeżeli pan może podróżować do Rosji, to bez żadnego problemu, no. Ja jestem wykonawcą transportu dla pana.
I na przykład miał pan już takie doświadczenie, żeby nie było jaj, że woził pan na przykład powiedzmy kogoś już wcześniej?
Jakie doświadczenia? O co panu chodzi? My jeździmy od dobrych 4 lat na granicy.
No na przykład, że wiózł pan kogoś z Polski do Federacji Rosyjskiej bez problemów? Że na przykład nikt się nie przyczepił? Bo ja nie, bo chcę uniknąć takiej sytuacji, że jadę, a na granicy, nie wiem, będą jakieś dymy, albo nie wiem, że będą no, problemy, a ja po prostu chcę się tam dostać z punktu A do punktu B i koniec.
Czy pan jeździł, pan jest obywatelem Polski, z tego co ja słyszę po polszczyźnie, tak?
Ja jestem Polakiem, ale mam wizę i tak dalej.
Dobra.
Jadę tak jakby do Mewki, do Federacji, znaczy do Kaliningradu jadę do Mewki, tak? Do kobiety.
Dobra, a powie mi pan tak, czy był pan w ostatnim czasie albo kiedykolwiek na Ukrainie?
Nie, nigdy.
No to nie ma raczej czego się spodziewać tutaj jakichkolwiek utrudnień.
Ale nie będzie właśnie takich na granicy jaj?
Tak jak panu powiedziałem, jeżeli pan nie podróżował wcześniej na Ukrainę, nie ma pan zakazu wjazdu do Federacji Rosyjskiej, posiada pan wizę i posiada pan ważny paszport, to nie powinno być żadnych problemów.
Dobra, to inaczej, szczerze. Czy wziąć na przykład, tak szczerze, że między nami, na przykład wziąć jakiś na przykład napiwek albo coś takiego, żeby nie było jaj, wie pan, o co chodzi. Czy na przykład takie na przykład luźne 100 euro czy coś, żeby...
Nie, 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 to już nie te czasy.
Nie ma tam na przykład takich...
Chyba co innego, gdyby pan coś tam miał w walizce, no nie wiem, jakieś bardzo dużo różnych przedmiotów, no chciałby pan coś przewozić, to tam celnikom by trzeba było dać, ale jeżeli pan jest po prostu podróżnym, to z tej perspektywy nie ma żadnej, nie ma takiej potrzeby po prostu.
No. No. W razie co wezmę luźne 100 euro.
Tak, weźmie pan luźne 100 euro i przede wszystkim ruble, bo trzeba coś tam w rublach płacić.
A to już na terenie Federacji Rosyjskiej.
Tak, oczywiście.
No dobra, no to będzie w zaokrągleniu 1000 zł. Jakbyśmy jechali, to w poniedziałek, ale ja muszę to jeszcze na przykład, nie wiem, że panu teraz już się wypytałem, że na przykład już jedziemy, tylko ja na przykład zadzwonię na przykład jeszcze w niedzielę, żeby potwierdzić, że jedziemy w poniedziałek, nie?
Mhm. Ja potrzebuję dokładne dane, skąd pana odebrać, gdzie pana dowieźć i jeżeli to będzie z Gdańska, no to możemy to załatwić bez jakiegoś wcześniejszego się rozliczania, tak? Jeżeli pan będzie jechał z innej miejscowości, to będę potrzebować też płatność z wyprzedzeniem. Pan skąd jest? Skąd pan chce jechać w ogóle?
Krągo.
Jeszcze raz, skąd?
Krągo.
Krągo. Gdzie to jest? O, pierwszy raz słyszę.
No to jest niedaleko Gdańska, wioska, Krągo.
A, Krągo. No dobra, no najwyraźniej to rozumiem, że z Krąga, tak? Musiał to wygooglać dokładnie, no to myślę, że musiałby pan wtedy jakąś tam zaliczkę wysłać wcześniej, jeżeli to nie jest bezpośrednio z Gdańska.
No tak, mówię. No tak, możemy to zrobić, tylko mówię, tak jakby muszę to się przekonać, bo tak naprawdę będę jechał pierwszy raz, a nie chciałbym gdzieś utknąć na granicy między Polską a Rosją, tym bardziej, że pan mówi, że nie ma problemów, a ja z tego, co słyszałem w wiadomościach, to mówili, że granica polsko-rosyjska jest zamknięta, a pan mi mówi, że nie ma problemu z przejazdem.
Mhm. No, to wejdzie pan sobie na kamery, na stronę na granicy i z tego, co ja wiem, no to nie słyszałem, żeby zamykali ją jakoś na dniach, więc no dosłownie 2 dni temu byłem jeszcze.
Ale to powiem panu szczerze, jak ja pana znalazłem. Wklepałem w takiej witrynie google.pl taką frazę. Przejazd Polska, przejazd Polska Kaliningrad i wyskoczyła mi pana strona internetowa.
Mhm.
Ja pana numer wybrałem i pan odebrał telefon i pan mi właśnie gada. I właśnie myślałem, że to mogą być jakieś jaja albo jakiś nielegalny szwindel, a z tego, co pan mówi, to normalnie tam się odbywa taki transfer, nie?
No, na upartego może pan nawet autobusem PKS-u pojechać.
Nie, no przecież to już bez jaj, nie? Wolę zapłacić, żeby bezpiecznie sobie dojechać.
No wiesz, <laughs> co pan powie, mogę powiedzieć tym, no przejazdy się odbywają cały czas i nawet tam dosyć duże kolejki na granicy nie tak dawno były związane tam z ruchem granicznym, więc pierwszy raz słyszę, żeby granica była zamknięta.
No, chodzi o obostrzenia i tak dalej, nie?
Wie pan co, obostrzenia to były w momencie, kiedy były obostrzenia covidowe, tak? To były obostrzenia, ale w tym momencie się ruch wizowy odbywa bez problemu. Jeżeli jest pan Polakiem, to bezproblemowo. Jeżeli pan by był Ukraińcem, to ma pan zakaz wjazdu. Gdyby był pan na podróżnym, który odwiedzał Ukrainę w ostatnim czasie, to mógłby pan się spodziewać dłuższego przekroczenia granicy i jakichś tam dodatkowych pytań.
No.
Ale poza tym wszystkim, jeżeli pan jest obywatelem Unii Europejskiej, posiada pan aktualną i ważną wizę uprawniającą do wjazdu do Rosji, to nie ma problemu.
No.
Bo rozumiem, że pan jeździł, tak, do tego Kaliningradu, bo
Nie jeździłem, tylko mówię, czego się obawiam? Jedyne, czego się obawiam, to nazwiska, a tak poza tym, moim zdaniem, niczego się nie obawiam, bo mam tak jakby wizę, wszystko mam, nie? No wiadomo, jak to może być na miejscu.
dawno pan tą wizę wyrabiał? Ona jest ważna na pewno?
One, no dawno, dawno, niedawno, tam z pół roku, nawet niecałe chyba minęło.
No dobra, no to ma pan na pewno ważną wizę. To jest,
No tak, ale mimo wszystko obawiam się nazwisko, bo nazwisko na pewno nie jest polskie, nie?
wie pan co, ale kurczę, ale co, rosyjsko, ukraińskojęzyczne?
No raczej tak, no.
Czy
Tymoszczuk.
no to wie pan co, nie spotkałem się jeszcze, żeby za samo nazwisko kogoś brali specjalnie na przepytki, bo jedyne, czego można się spodziewać, to wzięcia przez FSB na taką dodatkową kontrolę. Tam będzie funkcjonariusz siedział i pytał się skąd, po co, dlaczego pan podróżuje, tak? Jeżeli będzie miał pan jakąś formę zaproszenia albo coś, kontakt do tej osoby, do której pan jedzie, to nic tylko lepiej jest, tak?
No.
Pod tym względem. Ale jeżeli pan nie ma w paszporcie pieczątki,
Ale dobra, ale nie lepiej powiedzieć po prostu, że jadę do foczki, no bo jadę tak naprawdę do kobiety, nie?
no generalnie tak, no najlepiej tam prawdę mówić, tak? Jeżeli nie ma pan nic do ukrycia, no to najlepiej powiedzieć, że jedzie pan do kobiety i tyle, tak?
No.
No, ludzie różne mają cele podróży. No, jedni żony, drudzy kochanki, trzeci mają biznes jakiś, więc wie pan, no, ludzie podróżują do tej Rosji, jakby nie patrzcie. A Kaliningrad to jest taka troszeczkę brama w tym momencie na wjazd do Rosji. Więc jeżeli pan nie ma jakichś tam dziwnych celów, to bez problemu.
To jest właśnie to jest dziwne, bo proszę pana, ja dzwoniłem ile? W zaokrągleniu godzinę temu. On mówi, że może mnie zawieźć do Królewca i on dalej nie jedzie.
W sensie do Królewca, tak, jak najbardziej. No, do Moskwy ja pana raczej nie zawiozę, jak pan potrzebuje. Ale do Królewca bez problemu.
No. Ale nie, my gadamy o Federacji Rosyjskiej. Przekraczamy granicę.
Tak, no Królewiec się mieści w Federacji Rosyjskiej cały czas.
No jo. To teraz pan mi znowu w głowie miesza. No bo już ustaliliśmy tak jakby kwotę, 1000 zł w zaokrągleniu, teraz pan mi coś tak dziwnie gada.
Ale z czym ci dziwnie gadam, bo ja troszeczkę pana nie rozumiem. W czym problem jest? Królewiec jest w Federacji Rosyjskiej od 80 przeszło lat, tak? Więc jeżeli pan chce jechać do Królewca, do Kaliningradu, czy Königsbergu, jak zwał, tak zwał, no.
No tak, do Kaliningradu, właśnie chodzi mi o Kaliningrad.
No, dokładnie. I Kaliningrad mieści się w Federacji Rosyjskiej.
No ja właśnie chcę jechać do Kaliningradu. Kobietę mam w Kaliningradzie pod adresem.
No idealnie.
No, a pan mi teraz wyjeżdża, że pan mnie wysadzi w Królewcu.
Proszę pana, weźmie, naprawdę nie mam czasu, żeby dłużej dyskutować.
No ja tak samo właśnie, dobra.
Zadzwoni pan dalej.
No,
Dobra, przepraszam najmocniej. Do usłyszenia.
dzięki. <laughs>